Działa mikrofon? Działa. Siema, witam was w kolejnym odcinku z Scrap Mechanic. I trochę nie było. Jest to nowy save, tamte, nie wiem, wyłączę odcinki, żebyście nie mieli do nich dostępu, hehe. Bo jak witam was w kolejnym odcinku i nowy save, bo tam mi się wysrały dwa filmy, a dużo w nich zrobiłem i po prostu postanowiłem, że rozpocznę nowego. Więc rozpoczynam nowego save'a. No, przed chwilą jeszcze nagrałem sobie, kurde, jakieś 20 minut odcinka, ale w połowie zauważyłem, że mi mikrofon przestał działać, bo tak jest lepszy mikrofon, bo mam mikrofon z VR-a podpięty. Nie wiem, czy wytrzymam, bo mi wywalił, nie wiem czemu mi wywalił, bo mam VR-a tak na czole położonego, to może dlatego, nie? Przerwało mi coś, ale mam nadzieję, że nie wywali mnie. Bo kurde, co tu robi robot? Czemu znowu? Na poprzednim mi się tam zrespiły dwa, zaraz przed tym statkiem. Tu mi się zrespił też dość blisko, ja sobie wezmę wiadro. Wezmę sobie to, komponenta jednego już mam, wcześniej miałem 4. Dużo szybciej wcześniej to wszystko wyfarmiłem, ale oczywiście musiało się zepsuć, no. Musiało się zepsuć. Kurde, po co ja się będę? No. Można przez nie przeskoczyć? No można jak najbardziej. O kurde, jednak mnie strzelił. Łożysko, ziemia, ziemia, łożysko. O, łeb robota. No, nie wiem, czy nie ma coś takiego, że one szybciej dropią, bo zainstalowałem moda. Trochę sam pozmieniałem w modach. W moda jednego zrobiłem, trochę craftingi dodałem. I nie wiem, czy czasem po prostu w tym modzie, co ja zainstalowałem, bo tam jest zwiększony loot na komponenty z dużych pomarańczowych robotów. Z tych highbotów, nie wiem jak je nazwać. Jak macie fajną nazwę, to nie wiem. No to można ci napisać, bo nie wiem, ten, bo tam jest zwiększony loot na komponenty i na płytki z tam chyba 30% na... Było chyba 30% na... Czyli jak to było? 30% na komponenty, 60% na płytkę drukowaną, teraz jest chyba 60% na... Teraz jest... Nie wiem jak tam jest <laughs> zrobione, ale na pewno wiemy, że jest coś takiego, że zawsze coś z nich wypada. Bo kiedyś nie było tak zrobione, że cokolwiek z nich wypada, czasami nie wypadało i głównie to były bardziej płytki drukowane, teraz są bardziej komponenty i zawsze z nich coś wypada. Więc fajnie. Ja wjeżdżam na górę, bo tu jest zawsze fajna skrzyneczka taka, w której jest zawsze paliwo. Ile razy w to gram, to zawsze było tu paliwo.
Dobra, i sprawdzimy, czy się damage dostanie. O! No. No i to jest rozsądny fall damage, a... Bo... Działa, mikrofon działa. Bo w tej grze kiedyś fall damage wyglądał tak i w sumie dalej tak wygląda. Jak skoczycie na coś pochyłego, na przykład tam były takie barierki, jakbym na nie skoczył z tamtej wysokości, to bym nic nie otrzymał. W ogóle nie otrzymałbym damage'a. Ja mówię serio. To jest, ten fall damage naprawdę powinien jakoś poprawić, bo spadłem na pochylnie przed chwilą, jak grałem poprzednie próby. I tak, jest fajny tutorial też. I powiem wam, że dostałem chyba 10 damage'a. Zaskoczenie z samej góry na to. Więc naprawdę fall damage tu nie istnieje, można powiedzieć. Jak skoczycie na, wiadomo, na... Nie na nogi, tylko na jakąś pochylnię. Dobra, radyjko można włączyć. No i trzeba iść teraz kurs po... Download to Intel. Okej. Jakby ten samouczek przyszedł drugi raz, ale w sumie nigdy nie czytałem, co tam pisze po bokach. Znaczy, to tylko chodziłem do tych punktów, co mi pokazuje. Tu jeszcze jest do ugaszenia za pomocą wiadra. Tu jest oczywiście 5 paliwa i sunshake'i. Kurde, wanny są z niej. A tu są uchwyty! Tu też są uchwyty! Jakieś ich szukałem. One są tutaj. Dobra. Kurde, jak słyszę to radyjko, to już są takie flashbacki mam z moich jakichś starych save'ów, jak budowałem sobie w takim garażu, jak budowałem sobie w garażu jakieś nowe auta, czy jakiś inny kombajn, bo zrobiłem kiedyś w skrapie. Tego nie, jakbym pokazał wam kiedyś starego save'a, to byście zobaczyli, że kiedyś udało mi się zbudować coś takiego jak kombajn. Serio, zrobiłem kiedyś kombajn. Kiedyś, nie tak dawno temu, to było, nie wiem, jakieś parę dni temu, no dobra, może nie parę dni, z miesiąc, nie, miesiąc, parę tygodni temu to było. 2-3 tygodnie i zrobiłem kombajn. Taki kombajn, kombajnowaty, że po prostu miał header, miał, no jak kombajn działał, no. Jaki fajnie wyglądał i kurde. Jakbyście chcieli, to mógłbym wam go kiedyś pokazać, bo chyba jeszcze istnieje. Chyba. Chyba ten save jeszcze jest. Mój pierwszy save, na którym mam chyba, nie wiem, na nim nabiłem chyba 200 godzin w skrapie. Więcej, może nawet. Marchewy i buraki. Pomidory. Kurde, trzy naraz podlałem. Jo. Dobra.
Trzeba to, później trzeba pozbierać drewno i ogrodzić tę farmę. I ostatnia beleczka zrobiona, dobra. Oheblowane 130 drewienek mam, więc fajnie. W ogóle to widzę, że ziemi mało wysypałem. Jakoś mało ziemi teraz zdobyłem, zawsze się jej dużo zdobywało, więcej. To znaczy, kurde. No tutaj raczej w tym domku w sumie to on nie jest taki zły. To ja nie wiem, czy tu dłużej nie zostać. Czy tu nie zrobi na przykład dwóch zasiewów, czy coś takiego. No w sumie nie muszę się od razu wyprowadzać chyba. Chociaż w sumie chciałbym. Chciałbym sobie zrobić jak najszybciej craftbota. Chciałbym zrobić jak najszybciej wiertło i w takie rzeczy już. Takie rzeczy, które mi przyspieszą rozgrywkę, jakieś tam farmy już zrobić automatyczne. W ogóle fajnie zrobiłem sposób na nawadniaczkę. Tu. Zrobiłem fajny sposób na nawadniaczkę. No kurde, ja bym wam pokazał starego save'a, to byście zobaczyli. A czy nie, no to na tym starym nie, to na tym moim staronowym. Mam na nim chyba 10 godzin, a zrobiłem więcej niż w skrapie za 20. <laughs> Zrobiłem postęp w, nie wiem, w 6 godzin na 12. Naprawdę, tam to wypostępowałem strasznie szybko. No ale dobra. W ogóle mam jeszcze jakieś sadzonki. Mam trochę buraków, trochę marchew, dobra. To sobie odłożę nasionka na półeczkę. Półeczkę. I idę do warsztatu chyba, do mojego statku. Jeszcze jakieś drzewa może pościnam. Nie wiem. Nie wiem. To jest duże. I z niego jest dużo rzeczy, a ja potrzebuję teraz dużo rzeczy. Pyk. W którą stronę pójdzie? Jest, w dobrą stronę poszło. Jeszcze w The Foresta by trzeba było, kurde. The Forest ogólnie jest na VR, ale powiem wam, że VR w The Forestie nie działa zbyt fajnie. Grałem. I jeszcze będzie odcinek z Phasmophobii na VR-ze. Tylko no nie wiem, czy już naprawili to, bo ostatnio był update w Phasmophobii, kurde, no pewnie nie wiecie, bo nie wiem, czy wszyscy, którzy oglądają, mają Phasmophobię, ale był update, duży update i dodali kompletnie chyba 40 nowego sprzętu. Za chwilę mi nie wywali mikrofon, będę nagrywał to jeszcze raz. 40 nowego sprzętu i w ogóle, kurde, dużo rzeczy. Silnik, o kurde, nie mam scrap metalu. O Jezus Maria. Dobra, no to buduję pojazd bez niego, trudno. I tak, będzie ten pojazd zbudowany z klocków. Tak. <laughs> Tak, magia, nie? Z klocków pojazd. Dobra, myślę, że tak, taki. Oj, nie wiem, co się tu stało. Myślę, że taki pojazd mi wystarczy. Taki czy szerszy? Ej, na 6 kratek bym zbudował szerokości.
Dokładnie to na 8, bo jeszcze będzie... Okej, czyli mam mało drewna. No to tu tak z 40 klocków zbiorę. A, jeszcze trzeba ze 100 mieć na fotel. O Jezus, no to kurde, to ja całe drzewo będę musiał rozwalić, to żeby mieć w ogóle materiały na zrobienie rzeczy. A jeszcze autko chcę budować, kurde. A. Farma ogólnie za chwilę wyrośnie, więc nie wiem, czy nie zrobić za siebie. Nie wiem, kurde, nie wiem. 20 minut trwa odcinek ogólnie już. I w skrapie, ja nie wiem, co jest, ale w skrapie mi tak szybko, znaczy szybko, tak wolno ten czas leci, jest 10 minut, nie? A w Workersa w tym czasie to naprawdę to ja myślę, że jest 2 albo 3. No i buduję takie mało treściwe rzeczy. No i gram też na mikrofonie z VR-a. Niestety się w Workersach o tym jeszcze nie przekonałem, jak to nagrywam teraz. Jest dokładnie 31 sierpnia. A jak to nagrywałem Workersy, jest 12, jak nagrywałem Workersy, to była druga. I jeszcze nie przekonałem o tym mikrofonie, a tam jest tak ciulata ta jakość. Tam praktycznie tej jakości nie ma i... Nie wiem, czy na przykład mikrofonu nie chodzi, że to jest taki najtańszy, jaki jest w sumie. Albo poszukać w ustawieniach tego, do tego szumów, bo... No wkurza mnie to, że jest ten mikrofon, on jest fajny, no. Fajny jest, bo na VR-ze jest niewygodnie mi tak siedzieć z komputerem na głowie, że tak powiem, bo on jest duży. I jest ciężki i mi spada na oczy, a później mi te brwi tak przygniata i pragnienie i jest niewygodnie. A na tamtym no dużo lepiej. Dobra, mam shake'a. Sun shake. Pyk. Jeszcze trochę drewna. Ile mi tu zostało? Jeden taki klocek, dobra. No to kurde, dużo tego drewna jest z tego drzewa w sumie. 160 kawałków. No to zrobię silnik. Nie, silnika nie zrobię, ale zrobię fotel. Zrobię podstawowe skręcanie. Już. No mam 4 łożyska, więc tylko przód będzie zrobiony. Ciężkie są początki w skrapie, ciężkie. Ciężkie, na survivalu zwłaszcza. Ile mam minut? Minutę mam. Kurde. 28 będzie 24 minuty będą już. 10, dobra. Czyli zrobię sobie jeszcze dwa łożyska. A w tym czasie zbuduję, myślę, że jakiś system do skręcania tym autkiem. <laughs> Zaczął się śpiewać. Myślę, że tutaj tak zrobimy. Nie mam rurek przy sobie, nie zabrałem ich z tej taczki. Niestety. Tu będzie tak. Może z klocków na razie to zbuduj. To jest autko, które rozwalę w pierwszych 10 minutach, bo następnego odcinka już będzie kompletnie nowe auto zbudowane, ale...
No, na razie musi mi wystarczyć. Przestrzeń dużo będzie miało przestrzeń ładunkową. Znaczy nie, no w sumie to taki... Rysy tego auta są na takie trochę dłużej niż 5 minut. Dobra, i z tyłu byłaby normalnie, byłyby jakieś sprężyny zrobione, prawda? Tutaj będą tylko klocki. O, mam 4 koła. Idealnie. Tu jeszcze trochę przedłużymy tył. O tyle. I tu trochę przedłużymy przód. Z przodu będą, nie wiem, silniki. Za chwilę jest rajd. Daj mi szybko łożysko i jest rajd. Halo? Halo? Halo, dobra. Samochód jeździ. Szybko, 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 bo za chwilę jest 10 sekund mam do rajdu, a jeszcze trzeba drugi zasiew zrobić. Chyba trzeba, no nie wiem. No ja bym zrobił, żeby mieć dużo żarcia, naprawdę. Nie wyrosło jeszcze. Dobra, przyszli. Kurde, wniszczyli mi wandale jedną marchewę. Dwie nawet! Jaki wandal najgorszy. Ale w sumie to tutaj wam powiem, że przez to, że płot był na niski. Dobra. Rurki chciałem zdobyć. Rurki mam. Myślę, że można iść na budowę samochodziku. Fotel zakolejkowany. Teraz trzeba jeszcze, no kurde, coś z przodu może, no nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Wziąłem rurki, to może z rurek zrobimy. Mucha. Może z rurek zrobię w sumie ten pojazd, czemu nie? Rurki są fajne, bo one tak w miarę wyglądają, jak się robi. Zwłaszcza jak się robi jakiś pojazd, to wygląda dużo lepiej na rurkach niż na klockach. No przy skręcaniu, najgorzej wygląda na skręcających częściach na klockach. Takich jak mam tutaj, tylko no ja nie mam za bardzo rurek, żeby... Nie mam tylu rurek, mam dwie rurki. Pyk, mogę zrobić jedynie pyk, no i pyk. No i pyk i pyk. Dobra, fotel jest, znaczy fotela właśnie nie ma, silnik jedynie brak. Kurde, to ja prawie autko zrobiłem. A, właśnie, po pierwsze, radio. Ma mieć autko. Po drugie, ma mieć światełko. Po trzecie, ma mieć jakąś szafę do przestrzeni ładunkowej. Będzie miał bagażnik normalnie, ten samochód. No rzadko robię bagażniki w autach. Dobra, myślę, że fotel po prawej. Tu będzie, nie wiem, deska rozdzielcza i tu będzie radio. Może trochę cofniemy ten fotel? Jak wygląda później ze skręcaniem?
Ze skręcaniem wygląda tak, że w sumie to dobrze jest. No dobra, czyli nie mogę przesunąć fotela do przodu. Czyli będzie tutaj jakby już deska rozdzielcza. O, tak będzie wyglądało. Pyk. Łożysko, łożysko. A tu będą, no światełka, nie? Z przodu będą światła już. To myślę, że tak zrobimy, tak zrobimy. No i tutaj światełka dwa będą. Znaczy na razie jedno. Z prawej jest ważniejsze. Tutaj knefel. Knefel podpiąć. No i na razie tak zrobimy, nie? Tu później będzie jakaś przestrzeń ładunkowa, znaczy przestrzeń imienia ładunkowa, co? Będzie miejsce na, <laughs> prawda, jakieś, prawda, <laughs> na jakieś, no kurde, nie umiem się wysłowić, miejsce na coś. Ta szafa jest przyklejona? Jest przyklejona. No i tu będzie też miejsce, no, bagażnik. VR mi spada na łeb. Nie, no, jeszcze słychać, nie? To bardzo dobrze, że mnie jeszcze słychać. Dobra. Chyba wszystko. Trzeba jeszcze pozbierać uprawy. Jeden zasiew zrobiony. Pajęczynkę sobie dam tutaj, to sobie dam tutaj. 4 komponenty, 7 płytek drukowanych. No mało. No mało. Dobra, wszystko wyrosło. Nie, dobra, nie będę robił drugiego zasiewu. I jeszcze nie wyrosło. Ale no została jedna marchewa, to tam wiecie, no. Marchewa jedna to tam w sumie nic. Mam przynajmniej nasionek, no. 20, 17 i 7, więc całkiem nieźle. No jedne zbiory mam, więc trochę marchew, trochę tam... Coś strzeliło. Trochę marchew, trochę pomidor, więc z głodu nie umrę. Przynajmniej na początku. Kurde, rozmontowałem tę skrzynkę. Chciałem zostawić tą taczkę i tak rozmontowywać po kawałku z niej, mech. Ech, mech, ech. No nie, no nie gadajcie, że przyjdzie jeden... <laughs> Przyjdą roboty do jednego pomidora, nie no. A jakbym zasadził normalnie 8, to by mi nic nie przyszło. No urośnij pomidor. Ej, w sumie. W sumie to nie. Dobra, szybkie zwy, ja idę już do jakiejś lokacji i zobaczymy się, gdy będę walczył z robotami. Hej. Dobra, jestem przy kolejnej lokacji i idzie do mnie robot i mam teraz, pokażę wam taktykę na nie. <laughs> Nie trafiłem! Dobra, trafiłem. Ale one są łatwe, wystarczy iść do tyłu i w sumie was nie strzelą. Gorzej jak idą dwa na raz, bo one się wtedy przepychają i mogą was trafić, ale jak jest jeden albo dwa nawet w sumie, to można tak iść i nic się nie stanie, nie?
One są dosyć proste. Gra aktualnie jest na Steamie, jakby ktoś chciał kupić, 72 zł. Nie jest na promocji żadnej niestety. Niestety nie jest. O, widzę, że idzie. I pokażę, patrzcie, to jest ta taktyka, o której mówiłem. I teraz se w niego bijecie, ile wam się żywnie podoba. Krowę mi biją! Bandyci! No i zabili. <laughs> Kurde, ile ich tu jest? Chodź. Daj mi to, daj mi to. Możesz za mną iść. Idziesz? Chodź. Skosztować mojego młota. O, bardzo ładnie. Wymłotkowany. Zamłotkowany bardziej. Kurde. Dobra. Tutaj pyk. A tu jeszcze jest noga. Czy kręgosłup? Nie wiem, co to w końcu jest, noga czy kręgosłup. 24 minuty trwa odcinek. Gdzie 20, bo jednak go pociąłem. Ale o 8 rano zaczynałem grę, więc dlatego. Dobra. One są dosyć proste, mówię wam. Jak nie wyjdzie wam czerwony, który może mi wyjść, bo na tej mapie nie grałem, bo mapa jest losowa. Jak wyjdzie wam czerwony, to powiem wam, uciekajcie. Najlepiej do garażu. Znaczy albo do tego statku, jeżeli jesteście bliżej niego, albo do tego warsztatu i tam do tych kapsuł się schowajcie. Poczekajcie tam, nie wiem, na łóżku poleżcie se, z 10 minut poczekajcie, a on później pójdzie. Tak. To jest mój sposób na czerwone roboty, gdy nie macie działka na ziemniaki. Oczywiście jak macie, to stawiacie sobie windę, idziecie na windę i strzelacie do niego. Ale windę może popsuć. Dlatego trzymacie T. Nie wiem, pod którym jest winda oryginalnie. Ja mam pod T. Kurde, spadłem. Za bardzo się drę do tego mikrofonu, wiem o tym. Ale przynajmniej mogę, bo dzisiaj nikogo nie mam w domu teraz. Hej. Bo inaczej jak ktoś jest, to wolę... No w nocy wolę się nie drzeć, nie drzeć ryja, bo... No to nie jest zbyt optymalne, żeby o tam drugiej w nocy drzeć mordę, że obudzić sąsiadów, nie? Choć druga to ja wcześniej jak na nagrywanie, zazwyczaj o trzeciej <laughs> kończę. I zazwyczaj dwa odcinki z Workersów jak robię, bo jeden jest krótki. Było mi za krótko grać, dlatego no. Bo teraz właśnie mi się chce grać w Workersy, bo jest ten update. W październiku chyba, albo we wrześniu mają wyjść Workersy już, no, pełnoprawna gra. Aktualnie kosztuje już 120 zł chyba na Steamie. Nie pamiętam, chyba tak, bo to nie miało promocji ostatnio. Więc no, gra naprawdę No, droga na razie, ale powiem wam, jakbym miał porównywać to do Citiesów, szczerze, chyba wolałbym kupować to. Workersy znaczy, nie? Bo po tych update'ach, co zrobili, 22 minuty. Po tych update'ach, co porobili, zarządzanie odpadami, jak tam wygląda, ścieki, woda, prąd, ogrzewanie, to w Citiesach macie jedynie co z tego wszystkiego, no to prąd, ale to w prąd wystarczy pociągnąć druty wysokiego napięcia i gotowe. Albo, nie wiem, albo no takie wiecie, to jest w miarę łatwe, nie? Citiesy to są takie, że każdy na pewno nie zbankrutuje, no. Tam jest ciężko zbankrutować, a w Workersach to w sumie kiedyś 4 save'y pod rząd bankrutowałem. Naprawdę. Ja, czemu to nie wyrosło? Co się stało z tym pomidorem? Czemu on nie wyrósł 24 godziny? Okej. Dobra, idziemy do domu. Zrobić auto. Wyruszyć w świat daleki. Nie mam drewna. No to drzewo. Nie, dobra, coś tam myślałem, że mi mrygało. No to drzewo, no to jakieś drzewo trzeba se znaleźć, nie? O, bardzo ładnie. Dobra, no to teraz trzeba tłuc młotem w to. O, heblować ile tam trzeba było? 20 chyba kawałków, nie na silnik. To se zrobię 20 na początek. Zrobię 30. 40, dobra, i zacznę już robić coś przy tym autku, bo nie chce mi się zbierać drzewa tak dużo, okej? Chciałbym szybko to zrobić. Oczywiście pojazd piłę trzeba będzie kiedyś zbudować, wiertarę samobieżną. Kurde, jest tu co robić. Jest tu co robić. Głośno było teraz. Było, nie wiem czy nie będzie przesterów. Nie oglądam już tych filmów jak przed wrzuceniem. Znaczy oglądam 10 minut, znaczy no tak wiecie, poprzewijam sobie. I jak w miarę dobrze jest, to wrzucam. I tak wrzuciłbym, bo mi się by nie chciało nagrywać drugiego, hej. Po co nagrywać drugi i wrzucać lepszą jakość, jak można wrzucić taki pierwszy lepszy. Dobra. Tutaj tak będzie. Tu jeszcze tak, o. No i tu będzie grill. Kurde, musiał mi zacząć pikać. Padło mi. O! Próbuję nie ruszyć w ogóle VR-a. A muszę to zrobić. Mam nadzieję, że mi nie wywali. Że kabel się nie odepnie, czy coś takiego, bo... O. Bo nie chciałbym naprawdę, żeby mi się kabel odpiął. Dobra. To już jest i zrobione mamy autko. Ej, powiem wam, jak na moje save'y, to w sumie to autko wygląda najładniej. Serio, no ładnie. Ono jest parzyste.
<laughs> Myślałem, że sobie mnie parzyste. I myślę, że napęd, jak takiego, nie wiem, to nie pick-up czy coś takiego. No to napęd chyba na przód, nie? Nie no, na tył, na przód, bo przód jest ciężki, to będzie mi tył podnosić. Mocy wystarczy chyba minimalnie dać. Dobra, i teraz tak. Baniaki zatankować. Położyć tutaj baniaczek obok, o. Tu jest stek z krowy. Co tu by schować? Nie wiem, czy wszystko będę brał. Ta. No nie wiem, czy wszystko brać. Że klocki po prostu schowam, bo klocki dużo zajmują i ember dużo zajmuje, którego nie pozbierałem. O, miałem sobie go pozbierać teraz. No więc, która jest? 25 minut, dobra. Miniaturkę jeszcze trzeba zrobić. Włączcie tylko mi tutaj to. Pyk. Okej. Windę jeszcze tylko trzeba postawić, to na windzie. Dobra. Nie tak. Tak będzie ładniej wyglądała. O. Tak. Tak. F12. Gdzie jest? Dobra. No, więc na razie.